Dzisiejszym tematem lekcji będzie schab wieprzowy. Wieprzowina to jedno z najchętniej spożywanych przez Polaków mięs. W dzisiejszych czasach trafiające do przetwórstwa mięsnego, jak i do gastronomii tusze to tusze hodowlane typu mięsnego. Typ mięsny jest najbardziej pożądanym ze względu na dobre umięśnienie. Fakt, że mięso nie jest poprzerastane tłuszczem, a jego powięzi charakteryzują się dużą kruchością i delikatnością. Ze względów odżywczych ważnym jest również nie za duża ilość słoniny w porównaniu do mięsa z chowu domowego. Mimo niewielkiej ilości tłuszczu można poddać schab grillowaniu. Ten rodzaj obróbki termicznej ma wielu zwolenników, szczególnie tych, dla których najważniejsze są smakowitość i aromat potraw, ale również sporo przeciwników, którzy wyjątkowo dbają o zdrową dietę. Grillowanie ma swoje korzyści. Przede wszystkim nadaje potrawom niepowtarzalny smak i zapach, a także stanowi też dobrą alternatywę dla smażenia, ponieważ produkty nie pochłaniają dodatkowej ilości tłuszczu, a wręcz przeciwnie, nadmiar tłuszczu wytapia się. Jednak, aby grillowanie było bezpieczne, należy właściwie dobrać rodzaj grilla, temperaturę procesu czy rodzaj marynaty. Najkorzystniejszym jest grillowanie elektryczne, ponieważ podczas takiego grillowania powstaje nawet około trzydziestu do czterdziestu razy mniej szkodliwych związków niż podczas grillowania tradycyjnego, ale również umożliwia kontrolę temperatury i co najważniejsze, nie dochodzi do wycieku tłuszczu i soków komórkowych z mięsa bezpośrednio do ognia. Ten najchętniej zjadany w Polsce element kulinarny tuszy wieprzowej, królujący na naszych stołach. Schab ma wiele zastosowań i możliwości użycia różnych metod obróbki termicznej. Dzisiejsza lekcja będzie na temat schabu. Kto go nie zna? Ale nie będzie smażony, pieczony, duszony czy też gotowany. Będzie po prostu grillowany. Ma być smacznie, zdrowo, kolorowo. Zobaczcie sami, jak go przygotować. Do przygotowania schabu potrzebujemy przygotować dobrą marynatę, prostą i szybką. Potrzebujemy posiekać odrobinę imbiru. Bardzo drobno. Do środka. Czas teraz na mój ulubiony czosnek. Również siekamy bardzo drobno, tak samo jak imbir.
Ok. Zamiast soli dodam sos sojowy, który wypełni nam właśnie ten smak. Nie za dużo, tyle wystarczy. Odrobinę oleju sezamowego. O tak, dokładnie. Oraz odrobinę oliwy z oliwek. Czas na króla naszej dzisiejszej lekcji. Dwa cienkie plastry. Będą to plasterki na jedną osobę. O tak. Jeszcze jeden. Odkładamy. Wkładamy do naszej marynaty. I dokładnie zaczynamy całość mieszać. Tak, żeby te wszystkie smaki fajnie się przegryzły między sobą. Dobra. Pozostawiamy taki schab mniej więcej na dwie godziny, aby fajnie się nam zamarynował.
Wieprzowina to jedno z najczęściej i najchętniej wybieranych mięs wśród Polaków. Nie ma się co dziwić, ponieważ jest to mięso ogólnie dostępne. Dodatkowo cechuje się dość dużą ilością mięśnia, no i oczywiście troszeczkę tłuszczu też tam znajdziemy. Schab grillowany, tak naprawdę najczęściej chyba wybierany element tuszy wieprzowej. Ze względu na niską zawartość tkanki tłuszczowej i niezwykle bogate źródło białka. Schab najczęściej przygotowujemy w formie kotleta, natomiast grillowany wykazuje niesamowitą kruchość, jakość mięsa i jego smakowitość. Zdecydowanie jest polecany jako element codziennej diety.
Dwie godziny dla naszego schabu, który został zamarynowany wcześniej, spokojnie wystarczy. Teraz będziemy delikatnie grillowani. Pozbywamy się odrobinę czosnku oraz imbiru, tak żeby nam się to wszystko nie przypaliło. Układamy teraz na patelnię grillową, dość mocno rozgrzaną. Zaczynamy smażenie mniej więcej około dwóch do trzech minut z każdej strony. To spokojnie nam wystarczy. Schab się nam będzie tutaj grillował, a my przejdziemy do przygotowania prostej sałatki. Potrzebujemy oczywiście misę, w której będziemy to wszystko mieszali, ale też od razu podamy. Odrobinę rukoli, którą wyrzucimy sobie tutaj do misy. Nie za dużo. Szpinak. Kilka liści zielonego, młodego szpinaku. Oraz odrobinę sałaty rzymskiej. Dosłownie kilka listków do środka. Do tego jeszcze udekorujemy sobie kilkoma kolorowymi pomidorkami.
Okay. Do tego świeży ogórek zostawimy ze skórką, końcóweczkę tylko sobie odetniemy. Kilka plastrów ogórka. Trochę czarnego sezamu do środka. A, zapomniałbym jeszcze o odrobinę czerwonej cebuli. Dla przełamania smaku i tej pikanterii, którą chcemy dodać do środka. Kilka dosłownie takich półplasterków wystarczy. O tak. Zielona papryka również dla koloru, dla zdrowia przede wszystkim. Dajemy jak najwięcej warzyw. No i całość skropimy odrobinę oliwą z oliwek. I teraz musimy wrócić do naszego schabu. Kotlet schabowy już jest gotowy, więc teraz przekładamy go na deskę, aby po prostu odpoczął. Pamiętajcie, że każde mięso, które podajemy obróbce termicznej, musi Wam odpocząć. Co to oznacza? W środku znajdują się te wszystkie dobre i pyszne soki, które tak naprawdę, kiedy byśmy przecięli to mięso, to wszystko by nam wypłynęło. A nam zależy głównie, żeby to, te soki rozpłynęły się po całym mięsie. Około minuty, dwóch musimy tutaj odczekać. Schab odpoczywa, a teraz odrobinę soli Maldon na naszą sałatę, by dodać troszeczkę, no takie wiecie, żeby to było fajnie smakowało. I pieprz. Odrobinę czarnego mielonego pieprzu. Czas teraz na naszego króla. Grillowany na środek. A tą część sobie delikatnie pokroimy. Pokażmy, jak on fajnie wygląda też w środku. O tak. A ten jeden kawałeczek pójdzie dla mnie. Mm. Szybkie, proste, zdrowe, no i kolorowe. Król schabowy w roli głównej, ale nie tylko panierowany, więc pamiętajcie, że można przygotować coś innego, a w mojej wersji właśnie grillowany. No to co? Zabieramy się do pracy.